Znajdujemy się teraz na strefie widokowej. Można to tak określić. Mamy tutaj czaplę, znowu widzę białą. Jedna szara odleciała, jak tylko mnie zauważyła. Proszę bardzo. Tutaj teraz widzimy całą tamę od strony jeziorska tego zbiornika, który utworzono. Tak to wygląda. Widzę tutaj jakieś sanktuarium. Tak coś tam pisało, Sanktuarium Maryi. No, miejsce fajne. Można powiedzieć przyjemne, radosne i miłe do zwiedzania. Widać, że ten punkt widokowy to powstał dlatego, że prawdopodobnie przed dużą wodą chronić to sanktuarium maryjne, ponieważ ono jest w dole. I kurczę, rzeczywiście, gdyby tutaj było troszeczkę tej wody więcej, stan się by podniósł pewnie o metr, półtora, to już by się tutaj woda dostawała. A tak to oni to jakoś zabezpieczyli fajnie, bo tam jest pod górkę. I kurczę, i wtedy rzeczywiście może chroni tutaj to sanktuarium. No bardzo dobrze, dobrze ktoś to wymyślił, a jednocześnie jest to jakiś fajny punkt widokowy. Połączone jedno w drugie. Można powiedzieć watch and go 3 w jednym. Piękna sprawa.